A więc znowu mam robić za przewodnika.
Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic.
Niech to szlag. Bodaj bym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy. No dobrze, chodź za mną.
Tak więc, <laughs> moi drodzy, w tym odcinku wyruszamy na cmentarzysko orków. Po raz kolejny Talas jest nam przewodnikiem. Tak więc, no musimy tam dotrzeć, prawda, wraz z nim. Dostaliśmy zadanie od Kor Angara, aby zobaczyć, co się dzieje z niejakim Balem Lukorem i oddziałem Strażników Świątynnych, ponieważ wyruszyli do tej lokacji, do cmentarzyska orków i do tej pory nie wrócili. Dobra. No i o czym by tu powiedzieć, moi drodzy? W poprzednim odcinku, no niestety, przywołanie śniącego zamiast dać wymierny efekt, czyli taki, żeby śniący się pojawił, to po prostu spowodowało to, że Y'Berion no zdrowo oberwał, nie wiadomo, czy z tego wyjdzie. A co najgorsze, zamiast dać odpowiedź, dał jeszcze więcej pytań. W sumie no nie wiemy, gdzie jest ten śniący, nie wiemy, gdzie go szukać, nie wiemy, o co chodzi w ogóle. Prawdopodobnie znajduje się odpowiedź właśnie na cmentarzysku orków, dlatego też tam się udajemy. Ale czy znajdziemy odpowiedź na tym cmentarzysku orków? No tego przyjdzie się nam dopiero dowiedzieć. No teraz po raz kolejny pewnie nie będzie mi towarzyszył do końca, ponieważ no jak wszyscy pewnie już wiemy, nie grzeszy on specjalnie odwagą. Ale mi to nie przeszkadza, mam teraz nowe, takie już bardziej wykokszone wyposażenie, więc mam nadzieję, że z tymi orkami dam sobie radę, a jeżeli nie dam sobie rady z orkami bronią białą, to wspomogę się magią, bo mogę, prawda? Czekajcie, napiję się. Ah. Oczywiście piję Mountain Dew, sam cukier, ale co tam? Nie mam tendencji do tycia, więc mogę sobie na takie coś pozwolić. Ale siłka jest, nie ma lipy, więc jest spoko. No i tutaj mamy most właśnie, który prowadzi na cmentarzysko orków. No to lecimy. O, Talas chyba już zwątpiał.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Bal Lukor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
No i właśnie taki tok myślenia mi się najbardziej podoba. Bezimienny bierze po prostu to, co mu daje los i nie rozkminia, co by było gdyby, a mógłbym pójść, a nie mógłbym pójść. Po prostu no, Bezimienny brnie po prostu przez swoje życie bez zbędnych pytań. To mi się podoba. I tutaj, moi drodzy, mamy nowe potworki, nowe mobki, tak zwane kąsacze. Nie są one zbyt silne, ale nie chcę się narażać na zbędną stratę HP, więc je po prostu potraktuję kulą ognia. Jak sami widzicie, schodzą na jedną kulę ognia, więc nie jest źle. I ktoś mi napisał w komentarzu, żebym sobie podniósł poziom many, bo mam bardzo mało tej many. No czy tak mało tej many jest, no nie powiedziałbym, starczy na 4 kule ognia, ale z czasem sobie zwiększę, więc spokojnie damy sobie radę. Dobra. Trzeba uzupełnić manę. Dobra.
I lecimy dalej. I tutaj, moi drodzy, zaczną się już orkowie. Tutaj właśnie mamy pierwszego orka. Nie wiem, jaki to jest ork zwiadowca? Czekajcie, czekajcie. Ork myśliwy. I orkowie mają to do siebie, że oni ze strasznie dużej odległości nas widzą, a zatem idzie, no, niełatwo przejść obok tych orków tak, wiecie, bezinwazyjnie. I tutaj mi się wbił kolejny poziom, bardzo fajnie. Wow, ten boski młot ma dobry damage. I co najlepsze, dobry zasięg. Orkowie, widzę, tu nie mogą mnie sięgnąć, więc no ten młot to naprawdę dobry zakup. Hehe, jest dobrze. Szczerze mówiąc, nawet się nie spodziewałem tak dobrego rezultatu z tą bronią. A sami widzicie, no ta broń się okazała dobra. Aż nawet za dobra, bym powiedział. Damage'a nie ma zbyt... Damage'a, no. Dobry ma damage, ale nie ma aż tak rewelacyjnego, ale co najważniejsze, ma dość spory zasięg, dzięki któremu, no, orkowie nie będą mieli na mnie polotu. No i to jest super. No widzicie, już w takiej odległości mnie szczaił. Tam widzę, ktoś walczy chyba. Tam widzimy już tą czaszkę, tam już jest to wejście do cmentarzyska orków. Dobra, dawaj go, bezimienny. Na 4 hity schodzisz? Myśliwy czy na ile? Ale mnie okrąża. Na 5, na 5. No i 200 expa jest za takiego orka. Fajniutko, fajniutko. Dobra, i kolejny zawodnik. O, walczył tam, ajaj, ze strażnikiem świątynnym i strażnik świątynny, no niestety przegrał tę walkę. Tylko właściwie tego nie rozumiem, bo tutaj widzę, strażnik świątynny ma miecz jednoręczny, a wszyscy strażnicy świątyni się charakteryzują tym, że mają miecze dwuręczne i coś jest na rzeczy, coś jest nie tak, no. Dobra, lecimy. Kołowrót otworzył nam wrota. Uch, będzie mrocznie. Sejwik. Wolę sobie zapisać, żeby mi się nie skraszowało, bo no, mam Windowsa 7, a ta gra jest dość stara, więc nie do końca gra się może zgadzać z Windowsem, prawda? Zresztą sami o tym najlepiej wiecie na pewno. Dobra, jesteśmy w środku. Ja, światełko obowiązkowo. Cyk. I lecimy. Aj, co my tu mamy? No na pewno będzie tutaj dość sporo orków. No już widzę jednego delikwenta i... Czy on mnie zauważy? No zauważy mnie, ale mnie nie atakuje. On tu podejdzie? Co za koleś, tak nalajcie. No siema, siema. No i giń, pięknie. Co to był za ork? Zwiadowca. Ork zwiadowca widocznie jest słabszy od myśliwego, bo za zwiadowcę dostaje się 180 punktów expa, a za myśliwego 200. Coś mnie katarek chyba bierze, albo coś w tym guście. Oby nie, oby nie. Trzeba być zdrowym, wakacje są, to nie, nie. Nie może być lipy. No jest zwiadowca i... Kolejny mnie olał? Jasny gwint. No nieładnie, panowie. A masz ty. Co ty chcesz, co ty chcesz? Boskim młotem z boskim młotem się mierzyć? Nie dasz rady. Kurde. Przepraszam. Coś mnie katar męczy, poczekajcie.
Musiałem sobie łyczka wziąć, bo coś czuję, że tracę energię i wenę, a tutaj nie może się nic takiego zdarzyć. Nie, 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 tutaj musi być płynność komentarza, tutaj nie może być kiepskiej lipy. I kolejny zwiadowca tego sobie właśnie spuluje jakby kulą ognia. Drugi też podejdzie. No, leci tam. Dobra, ten się spali. Wow, trzech było. Teraz tylko dwóch, ale no, na całe moje szczęście się ten jeden zawiesił, bo mogło być grubo. A jak sami widzicie, no, boski młot daje rezultat, czasem i nawet krytyk wejdzie, więc jest super. I giń, tak jest. W sumie, no, mogę sobie jeszcze iść do lasu, przyekspić i wbić mistrza w jednoręcznej. Ale to tam. Co się odleczy, to nie uciecze. I tutaj, moi drodzy, jak już wybiłem sobie tych orków, ja ich celowo wybiłem, żeby potem mi nie przeszkadzali. Tutaj są mumie. No, zmarli orkowie, bo tu jest, no, w końcu cmentarzysko orków, prawda? I tutaj w tych mumiach jest dużo fajnych fantów, typu mikstury lecznicze, chyba mikstury many są, jakieś zwoje. Tak więc warto je przeszukać. Chociaż tu mi tak troszkę, no, zajeżdża jakimś zboczeniem. Takie macanie tych mumii, ale czego się nie robi dla zysku, nie? Bezimienny? No a jak? O, widzieliście, tam miałem zwój uleczenia i najmniejszą chyba miksturkę many. Nie uleczenia? Albo światła. Nieważne, nieważne. W każdym razie któryś z tych dwóch. Dobra, tutaj są pozamykane. Ja oczywiście nie będę się tam bawił w otwieranie tych wszystkich krat. Jest tam jakiś przycisk, który odpowiada za otwieranie tych krat, ale jak go wcisnę, to nie będę tutaj przeszukiwał, bo nie chcę tutaj tracić aż tyle czasu. Ponieważ nie ma tu aż takich dobrych fantów, żeby tam no, specjalnie poświęcać czas na przeszukiwanie tych mumii. Tak więc w porządku, ja tam w ogóle słyszałem jakieś odgłosy walki, nie wiem o co kaman, ale to się wytnie. <laughs> Nieważne. Najważniejsze, żeby mi tu żaden ork nie zaszedł od tyłu, to będzie super. Dobra. Tutaj, no ale ta była pusta. W sumie te mumie, no nie wiem, czy wyglądają na orków, no jakby dodać im mięśnie, ścięgna, skórę, no to może by wyglądało na orka. Tłuszcz oczywiście. No to chyba tak, chyba tak. W ogóle fajnie tak zrobione, fajne takie urozmaicenie, że w ogóle bym nie... Ja grałem pierwszy raz, nigdy bym nie pomyślał, że znajduje się tutaj w Gothicu 1 takie pomieszczenie jak cmentarzysko orków. Naprawdę autorzy, no, gdy grałem pierwszy raz, to mnie zaskoczyli. No oczywiście bardzo się bałem tego cmentarzyska orków.
Ile to ja miałem wtedy lat? 11? No to jeszcze byłem szczeniakiem, prawda? Ale to jest to właśnie, to jest ta magia Gothica. Gdy sobie człowiek przypomni te lata dzieciństwa, te godziny spędzone przed Gothiciem, to łamanie sobie głowy nad myśleniem, tam nad zrobieniem jakiegoś questa, no to po prostu jest przepiękne i tego nie zastąpi żadna grafika, czy tam żadne super efekty specjalne. I myślę, że wielu z was się ze mną zgodzi. Dobra, tutaj. Aj, nic nie ma. No, czy ja tu już byłem, czy nie byłem? Nie, nie byłem. Zwój uzdrowienie, okej. Dobra, i czy tutaj zostało mi coś jeszcze do ograbienia? No o właśnie, tutaj jest jakiś przycisk. On którąś z tych krat otwiera, ale ja nie chcę znowu tam... Nie chcę znowu przeszukiwać tych wszystkich mumii, bo w sumie nie wiem nawet, która krata się otworzyła. Tak więc tutaj jeszcze sobie przeszukam i chyba już będę stąd szedł. Bo w sumie moim priorytetem jest znaleźć Bala Lukora i Strażników Świątyni. No niestety znajduję Strażników Świątyni, ale martwych. A to nie wróży nic dobrego. I skończyło mi się światło, muszę je sobie zapalić. Cyk. W ogóle fajne by było coś takiego w życiu prawdziwym, rzeczywistym, nie? Na przykład idziemy sobie ciemną uliczką, światło i jest gitara. <laughs> Pasowałoby takie coś. No i pasowałoby, ale nie mieszajmy świata fantasy ze światem realnym, bo <laughs> jak się komuś pomieszają te światy, to może być kiepsko. Dobra. Uzdrowienia nie chcę. Nie chcę uzdrowienia bezimienny. No, chcę kulę ognia. Dobra. Tutaj jakieś kolejne pomieszczenie. I kolejny strażnik świątynny. Oj, biedactwo. No niestety. Miecz wojenny. Jaki koksik mieczyk. No, całkiem nieźle by byli wyposażeni. Mimo że mieli bronie jednoręczne, to niezłe wyposażenie. Oj, tam widzę ktoś walczy. Kto to, kto to? Ziomale? Jaka impreza w ogóle? Nie no, bania u cygana wysiada. I czy to jest tak? To jest Baal Lukor, moi drodzy. Tak więc dobrze, że go znaleźliśmy w odpowiedniej chwili, bo mógłby zginąć. No oczywiście ja tak tylko gadam, bo on jest oczywiście nieśmiertelny. Bo gdyby zginął, to fabuła po prostu nie mogłaby iść dalej. Tak więc autorzy tak to sprytnie zrobili, że uczynili go nieśmiertelnym. Dobra. No ja przy okazji zostanę sobie darmowego expa, bo ci orkowie są zajęci wyłącznie Baalem Lukorem, tak więc ja sobie po prostu ich pozabijam i będzie spoko. Okej. Mam nadzieję... Ło, przecież nie było ich tutaj dwóch, jeden był. Chyba z tamtego korytarza wyleciał cwaniak. No ginżeż wreszcie. Pięknie. I ostatni. Gdzieżeś tam mi wleciał? Jejuśku. Giń. No giń, gościu, no już ja nie mam czasu. Giń, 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 giń. Yeah. Dobra. Tego sobie przeszukam i zagadamy z Baalem Lukorem. I nie, zwiadowca.
Dzięki za pomoc.
Dobra, nieważne.
Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Okejka, czyli Ballukor wyjaśnił nam, co się stało tutaj z tymi strażnikami świątynnymi. No i Ballukor oczywiście jako NPC właściwie NPC, jako postać, jako postać, która chodzi za nami. Jak to bywa w Gothicu, lubi się blokować, lubi gdzieś tam znikać. Ale spokojnie, jeżeli gdzieś Ballukor zniknie, to on jest tak po prostu zaprogramowany, że w którymś miejscu się pojawi obok nas, do nas przyjdzie i jest spoko, więc tym się nie ma co za bardzo przejmować. Ale póki co mamy tutaj zadanie przeszukać te trzy korytarze i coś tam musimy znaleźć. Dobra. No w korytarzach wiadomo będą orkowie, ale spokojnie dam sobie radę. Tam widzę już jednego delikwenta. Aj, no Lukor, nie strasz mnie, nie strasz mnie, gościu. Tam jest chyba jeszcze jeden. No, czemu mnie nie atakujesz? No ja ci muszę spulować. No proszę cię. No chodź, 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 chodź. I cyk. Dostał. I jeszcze raz. A, nie zapalił się. Ajajajaj, nie zapalił się. Dobra. Nie biegnie jeszcze jeden, spoko. Czy ja się może tutaj uleczę? O, E, E. Jezus Maria! Wow. Jak mnie wystraszył jeden cwaniak. Wow. O. Jezu. Wow. Sorry. <laughs> No kurde, jeszcze nie chcę zginąć. W ogóle wleciał nic gruchy, nic pietruchy i po temacie. Oczywiście Ballukor zamiast nam pomóc stoi. No oczywiście. Jeden z najbardziej przydanych NPC-ów w historii gier. Dobra, dwóch zwiadowców z głowy. Teraz tego.
Już to nie będę się bawił w kulę ognia, tylko po prostu tutaj do niego podlecę. Światełko mi się skończyło. O nie. Nie chcę walczyć w ciemności. On mnie nie widzi? A może jak zapalę światełko, to mnie zobaczysz? Ej, misiaczku, zobaczysz mnie? Mhm. Nie. To brzydki brzydal, nie widzi mnie, no. Dawaj. Dawaj na ring. Z buta wjeżdżam, z buta, z buta. Ha, nie wjechałem z buta, bo mnie wszedł kombos. Lipa. Dobra. Lecimy dalej. Co tu mamy? Tutaj znajduje się coś, nie, jakieś muchomory, jakieś niebieskie grzyby. Niebieskie grzyby chyba takich jeszcze nie widziałem. Tu nic nie ma. Ślepy korytarz. Łe. Dobra, spoko. Dalej, dalej, dalej. Wow, tutaj jest jeszcze jeden cwaniak. Nawet go nie zauważyłem. Tak sobie tu w ogóle krąży z wyciągniętą bronią. Coś mi tu grozi. No, no, bla, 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 bla. Pogadaj sobie. No, pięknie. I kolejny 180 expa. Tutaj coś czuję, że ładnie przeekspimy. Pięknie. Lubię w ogóle ten dźwięk, gdy Bezimienny używa spela leczenia. Taki jest taka jakby chóry anielskie, coś w tym guście. Czego chcesz?
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach znajdziemy jakąś wskazówkę.
Dobra. Przepraszam, znowu sobie popiłem. Aj, Mountain Dew mi się kończy, będę musiał znowu do sklepu iść kupić, ale lipa. Przełącznik. Aha, ten przełącznik chyba otwiera kratę, za którą właśnie znajduje się to... No, czy mówi Balukor o ta cała wskazówka. Dobrze mówię? Napój, tak jest. Kruszpach, napój i połowa pergaminu. Właśnie o tej połowie pergaminu mówił Balukor.
Zbudź się!
Zagadasz? Tak.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Jejuśko, ja pamiętam, gdy pierwszy raz grałem w Gothica, ile ja się naszukałem tej drugiej połówki, ludzie, uwierzcie mi, naprawdę była masakra. Pół godziny na pewno szukałem. Ona jest tak banalnie po prostu bijąca w oczy, leżąca na wierzchu, że szok. Ale no, każdy tam początki miał różne, nie? W Gothicu. Nikt nie był od razu fenomenem, nikt od razu nie wymiatał, bo tą grę trzeba przejść tak z 2-3 razy, żeby tam już mieć jako takie doświadczenie. Oczywiście Balukor gdzieś mi zginął, ale ja się tym nie przejmuję, bo on zawsze wróci. On jest jak Lessie, zawsze wróci. Dobra. Lecimy dalej. Czy tutaj będą orkowie? Nie? No popatrz, tu jakieś w ogóle jakaś dziura. Aj. Fuszerka, fuszerka, naprawdę. Napój, o, tu, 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 strzała. Jaki mieczyk? Co za mieczyk w ogóle?
Wow! Fajne tu w ogóle jakie fanty tu są, masakra. Lepsze niż u niektórych handlarzy. I tutaj właśnie jest, moi drodzy, tutaj ta druga połowa pergaminu, której ja szukałem pół godziny. Nie wiem, jak ja mogłem to w ogóle przeoczyć. Nie wiem, miałem chyba pomroczność jasną, czy coś w tym guście. Dobra. No to co, lecimy dalej, bo już dwa korytarze przebadałem. I ten trzeci korytarz, z tego co pamiętam, jest najtrudniejszy, bo tam znajduje się przeciwnik, który może mi tam przysporzyć problemów. Ale mam nadzieję, że pójdzie w miarę gładko. Dobra, lecimy. No ten katar mnie męczy. No jej, żeby nie miał kataru, żeby nie był chory, bo będzie kiepsko. Dobra, ja sobie może tutaj... Jej, już zbagował mi się bezimienny. No. Aj, muszę wyłączyć. I włączę jeszcze raz. No, bugi w Gothicu to jest normalka. Dobra. Lecimy. I tam, moi drodzy, znajduje się niejaki tam na środku ork, chyba żołnierz. On jest już zdecydowanie silniejszy od swoich tam odpowiedników, zwiadowców i myśliwych, ale mam nadzieję, że kulą ognia sobie z nim poradzę. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!